Do rzeki.
Hej, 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 dzień dobry wszystkim. Witam was z którego, nie pamiętam którego,
90 któryś.
dziewiąty weekend chyba teraz jest, tak?
Tak, tak.
Co prawda jesteśmy w tygodniu, bo są wakacje, ale jest weekend i pokażę wam, mamy nowy skład.
Cześć.
Jesteśmy w sumie w piątkę. Karol jakiś niepocieszony. <laughs> Jesteśmy dzisiaj na Kwisie, na Dolnym Śląsku.
Pocieszony tym, że pan kamerą.
Zobaczcie, co tu się dzieje. Deszczówka. Wszyscy mówią, że jest stan alarmowy i w ogóle, ale u nas nic się nie dzieje. Zobaczcie, Kwisa co prawda jest delikatnie podwyższona. Tutaj boczna rzeczka daje jakiś tam troszeczkę większy dopływ tej wody. Tutaj widać, że płynęła woda, bo i krzaki są położone, także największa fala przeszła wczoraj, przedwczoraj już. A to oznacza tylko dla nas ten plus, że ryba z jeziora wyszła do rzeki, jak zawsze.
Patrzcie, kaczki się biją. Walczą. O,
I jest szansa na ciekawego klenia, na ciekawego jazia. Co prawda pogoda, jak widzicie, no nie rozpieszcza nas, ale o, tam widziałem rybę.
ale dużo jest.
Nie wiem, czy to będzie na filmie widać, ale się błysnęła jakaś bokiem.
Tam, tutaj taka był jakiś tam taki mały bąbel.
Także jest ryba, widać ją. Mam nadzieję, że coś połowimy. Jest z nami pierwszy raz Antek i Staszek.
Tak. A ja mam nadzieję, że
Zobaczymy, jak tam chłopakom pójdzie na pierwszy ich raz z muchówką.
a ja mam nadzieję, że się znowu nie skąpię.
Franek nie chce się skąpać dzisiaj, także o, widzicie, jakie ładne wyjście tam było?
Franek,
To jest wyjście ładnego klenia.
skoro sam jesteś
Także, no nie przedłużam, nie przedłużam. Przebieramy się, lecimy do wody. Ale spadł, widzicie? Ja się nie szykowałem na rybę, bo tak tylko zarzuciłem i nie zaciąłem jej za dobrze, ale widzicie, o tym właśnie mówiłem.
Było zamknięcie?
Ta, ja ją widzę, bo ja ją zobaczyłem, ona z wierzchu wzięła. A to był pstrąg, o dziwo to był pstrąg. Pstrąga się tu nie spodziewałem teraz.
Ja nie wiem, co to będzie ryba.
Chłopaki, więc tak, rzucacie tak jak wam powiedziałem. Tu jest ten główny nurt. Ryby będą siedziały w tym nurcie i za tym nurtem i w tamtej wodzie deszczowej, która spływa pod samym murem, na tym spokojnym i tutaj w nurcie. Tu gdzie my stoimy, ryby nie będzie, bo jest za płytko. Rzucacie I delikatnie obserwujecie swoją muchę. Jak zobaczycie, że coś się koło niej...
Czyli tak, odwiązujemy tak trochę.
Tak, odczepiasz sobie muchę.
Sobie. Nie?
Chwyć sobie teraz tak za kij.
Mhm.
Czekaj, na razie mi go daj. Tak sobie złap tutaj linkę pod palce i rób sobie taki ruch.
Tak, mam za linkę.
Ole, masz daleki zasięg, wiesz? I sobie po prostu ona tak spływa. Trochę ją widzisz, trochę nie, ale ty masz fajny czarny taki kolor, taki bardzo naturalny. Co prawda dla ciebie gorzej, a dla ryb lepiej. I znowu pod prąd delikatnie rzucasz. I albo delikatnie ściągasz. Musisz sobie to, no niestety to już wymaga troszeczkę wyczucia, bo musisz tą linkę wyczuć. Musisz widzieć, gdzie jest ta mucha, gdzie zarzucasz i delikatnie ściągasz. Jak ryba ci weźmie tutaj, jak coś takiego fajnego weźmie, to zobaczysz plusk przy tym, z reguły jakąś falkę i poczujesz szarpnięcie na lince. A jak poczujesz szarpnięcie na lince, no to wtedy wędkę delikatnie do góry i wtedy kołowrotkiem sobie możesz skręcać.
Skręcać?
Tak, zresztą, no. Czekaj, jeden rzut zrobimy tylko. Taki
Testowy.
testowy. Jest. Patrzcie!
Patrzcie! A, chyba urwała się. Urwała się? Bardzo. Antek,
Jaki piękny lipień! Tu się lipienia nie spodziewałem.
ale będzie wielki.
Piękna ryba.
Ale.
O, powiem wam, że jeszcze takiego dużego tu dawno nie miałem. Wow, to prawie 40. Lipień. Masakra. Trzymaj mi wędkę na chwilę.
Poszła.
Ale piękny lipień. Tego się tu nie spodziewałem.
Proszę. Pana. Tak? Tylko szkoda, że się poplątało.
Co się poplątało?
Nie wiem, czy się poplątało coś.
Ale widzisz, na czym to polega? Wrzucasz muszkę. Ja wam mówię, że tutaj jest, kurczę, sporo ryby, bo to widać z góry.
Ja mam najgorzej, ponieważ w ogóle nie widzę. O! Zaplątało. Czyli mam tam.
Co się zaplątało? Podnoś jej, niech ona nie podrzuca się. Pstrąga złowiłeś? Już idę do ciebie, czekaj. No, włóż go do wody, włóż go do wody w tym podbieraku. Ja idę do ciebie, muszę aparat naszykować. Spokojnie, niech sobie pływa w podbieraku. Daj jej luzu. Jest pstrążek.
Franek i pierwsza ryba na weekendzie, no, wypuszczaj.
Papa rybcią.
Gratulacje, będziesz na filmie. <laughs> Ja spod tego... Nie, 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 tak trzeba. Spod tego miejsca, spod tego drzewa właśnie, tak jak ci mówiłem, ja idę go podbiorę. Na skoczka. O, w dziurę wszedłem. Ale pięknie walczy. Podebrać ci go? No, taki już pod 40 będzie. I tutaj spod tego drzewa co chwilę wychodziły. Dzisiaj korzystamy z chwili. Mieliśmy jechać na Gryfów, na Kwisę, ale przyszliśmy do naszego centrum dowodzenia i patrzymy. Mała woda na Kwisie w Leśnej. Cały czas lecieli 14-15 metrami sześciennymi, a teraz nagle jest malutka. Także nie tracimy czasu na Gryfów, bo tam już mamy trochę pokutych ryb. Teraz trzeba pokuć tutaj. Chłopaki się wiążą. Idzie już im to coraz lepiej, coraz sprawniej. Co nie? Stacho już nawet wędkę sam składa. Antek też. Zobaczcie, jechaliśmy na Gryfów, ale się okazało, że na Leśnej zakręcili wodę. I... O, jest ryba od razu, zobaczcie, Antek już ciśnie. Spadł czy nie? Jest, jest, dalej. Teraz kij, czubek do góry. O, spadł. Nie, już nie podkręcaj kołowrotkiem, nie podkręcaj kołowrotkiem. Spokojnie, kij do siebie. No próbuj go w rękę, bo mnie tam nie ma.
Macie rybę? Wypuścić.
Jest.
I teraz idę ja go złowić.
Kolejny pstrąg. Anka.
Trzeci. Znaczy drugi wyłowiony. Drugi wyłowiony.
Zaczepiło.
Zaczepiło.
Antek, kolejny pstrąg. Na mokrą z fali.
Ale malutki.
Malutki, ale jest, dawaj go, dawaj go, dawaj, odhaczaj. Nie ma go tutaj, co tutaj go męczyć.
No. No trochę. No.
Nie zajmuj się teraz kołowrotkiem, ryba jest ważniejsza, to żywe stworzenie jest.
Wiem, że to jest, ale...
Rzuć tą wędkę na bok, odhacz tą rybę i wtedy sobie rób z wędką różne rzeczy. Chodź, chodź. Wow.
Pana pokonał.
O, jaki ładny. No ten już taki pod miarkę, no. No Antek ma kolejną rybę. Ma taki luz na lince. Gdzie ta ryba jest? A jest. Na orange taga. Dawaj, dawaj. Antek, linka jedna w rękę. No i podciągnij, podciągnij tą rybę. Nie z kołowrotka. Rybę podciągnij sobie teraz. No, niekoniecznie w zęby. Ja robię to w zęby, a ty... Jest ta ryba jeszcze? Jest. <laughs> Dobra, dobra. I już za dużo dałeś teraz, widzisz? Musisz ciut poluźnić. No i dawaj ją do siebie. Dawaj ją, kij do góry, kij do góry, czubek do góry. Dawaj, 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 dawaj. No i dawaj kij do góry, do siebie. O, no i chwytaj tą rybę w rękę. No i sobie ją wyczep teraz. Już nawet nie patrzę, który to już twój, bo... I nasza przyjemność na Kwisie dzisiaj nie trwała długo. Odkręcili znowu wodę, nie wiadomo jeszcze ile metrów, bo już zaczyna przybierać, ale to chyba będzie jednak znowu 14 metrów, także no niestety musimy uciekać. Godzina 15 po siódmej, troszeczkę połowiliśmy. Większych ryb nie było, mniejszych ryb sporo. Okoń nawet na Kwisie się pojawił tutaj na Leśnej, pewnie z jeziora z tą dużą wodą wyleciał. No nic, uciekamy do domku na kolacyjkę. Jutro ostatni dzień naszego trzydniowego wypadu. Zobaczcie, Antek wziął moją wędkę na nimfę. Spokojnie, spokojnie. Się zmęczy troszeczkę. Nie, to jest
To chyba właśnie jest...
albo lipień, albo płoć. Zobaczymy zaraz.
Ma bardzo czerwone płetwy, pomarańczowe w sensie.
Jazik chyba. Nie, płotka chyba jest. Zobaczcie, jakie tutaj fajne są. Siup.
Jest! Mówiłem! Mówiłem, że coś jest!
Dobra, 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 cicho, cicho. No gdzie ty uciekasz? No stójże tu. Ja nie będę latał za tobą z tym podbierakiem, bo ja tutaj filmik nagrywam.
Oj!
<laughs>
A ona już to wzięła! Aha!
No już, przecież już masz odhaczone.
Już haczoną mam. Ojeju.
Zostaw, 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 zostaw.
Dobra. No. Nie wiem się ty. Końcu ty. Oj, nie. Chodź. Chodź tu mój.
O, czekaj, bo to film jest cały czas. Zrobimy jej zbliżenie. Elegancko, dobra, wypuszczaj ją.
Poszła.
Jest.
Gratulacje.
Pierwszy tego dnia.
Na nimfę.
Mieliśmy wracać, a jednak
No.
się złowiła. Pierwsze koty za płot.
No i super. Bardzo dobrze, udało ci się, gratulacje. Stachu złowił. To jest chyba mały klenik. No.
Zawsze to
Dawaj, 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 dawaj go do ręki.
do ręki.
Czubek wędki do siebie i uważaj, bo ryba jest śliska. Siup.
Oj, czekaj, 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 chodź tu, chodź tu, moja mała rybko. Chodź tu, czekaj, stój, stój, chodź, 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 chodź. Czekaj, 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 czekaj.
Dobra, muszę przerwać nagrywanie, bo muszę pomóc tutaj Stachowi.
Dobra, i lecisz, mała.
No, gratulacje, Stachu. Zaliczyłeś pierwszą rybę na obozie.
Tak.
Jest, łowimy dalej. Nie uwierzycie, ale normalnie holuję miarkę. Na sucharka wzięła. Miarka pstrągowa. Mam nadzieję, że go nie spadł! Tak bywa. Kurka wodna.
Mój też spadł taki jeden, też spadł taki jeden, ale niestety.
Aj.
A mój też taki był.
No tak bywa, niestety.
Tam był.
Piękna ryba, co nie?
Piękny.
Dobra, trudno. Uwaga, zobaczcie. Ła! Piękny Lipton wraca do domu. Pstrąg spadł niestety większy, ale 38. Ale piękna ryba, co nie? Ej, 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 jaka kolorowa płetwa. No i to by było na tyle naszego dziewiątego trzydniowego wyjazdu muchowego na Kwisę. Leśna nas niestety pokonała dużą wodą w tym wyjeździe. Mam nadzieję, że piątkowy, 10 będzie już bardziej łaskawy, że będzie można połowić na Leśnej, ale źle nie było. Kwisa Górna również jest dosyć fajna. Praktycznie wszyscy złowili rybę, jedynie Karol miał jakąś tam spinkę, a tak poza tym wszyscy mieli w ręku ryby. Niektórzy jedną, niektórzy więcej. No chyba nie było źle.
Dużo. Jestem pierwszy raz na wyjeździe, na pierwszym wyjeździe. Złowiłem kupę pstrągów i naprawdę mi się tu bardzo podobało. I drugie, co chciałem dodać, to zostawcie łapkę w górę i subika na kanale Fly Adventures.
Super. Jak straty jakieś też, jak wiadomo, na weekendach są. <laughs> Ale to nie jest wina Stacha, bo to ja połamałem wędkę.
Wędka złamana.
Stachu miał zaczep, ja chciałem zaczep odczepić i wędka się połamała. Także szukam szczytówki do Exori w piątej klasie. Exori Trout. Jakby ktoś miał na zbyciu, albo wie, gdzie można dostać, to z chęcią przygarnę.
Tak, on nie złamał, 100% true.
<laughs> 100% wędkarstwa, 0% fuszerki, a ja jak zwykle. A ja jak zwykle chciałem, no, szybko zaczep zrobić i końcówka poszła. Do zobaczyska w piątek jedziemy na kolejny 10. weekendzik z chłopakami. Mam nadzieję, że też coś ciekawego się wydarzy. Pozdrowionka.